Doom The Dark Ages trafi do usługi Game Pass już trzynastego maja, a my dostaliśmy właśnie pięć dodatkowych powodów, żeby się tym jarać. Poziomy w Dark Ages są znacznie większe niż te, które widzieliśmy w Doom czy Doom Eternal i wszystkie wypełniono sekretnymi obszarami, zagadkami i mini zadaniami. Sekcje z lataniem na smoku obejmują w rzeczywistości mini lochy, do których można wlecieć. Piła tarczowa to naprawdę wszechstronna broń. Możesz rzucać nią we wrogów, by ich ogłuszyć, roztrzaskiwać fragmenty ich zbroi, które zostały przegrzane, oraz rozwiązywać niektóre zagadki. Oczywiście służy też do blokowania. Piła tarczowa i wszystkie inne bronie Doomslayera mogą zostać ulepszone w kapliczkach strażników. Ulepszenia te nie są jednak darmowe, więc będzie trzeba przeszukać mapę w poszukiwaniu złota, klejnotów i innych walut do wydania. Dostaniemy walki w stylu mini-bossów, gdzie zmierzymy się z przywódcami demonów otoczonymi hordą odradzających się sługusów. Ich pokonanie umożliwi w pierwszej kolejności zabicie pomniejszych demonów, co osłabi ich determinację, a następnie zniszczenie osłaniającego ich pancerza.